Siemano widzowie, dzisiaj gramy sobie w Minecraft i będzie to zwykły survival. Ty no, przed chwilą chciałem nagrać hardcora, ale mi internet nie odpowiadał i przez to mnie zabił golem. A teraz spójrzcie na tego spawna. <laughs> Nie no, żartuję, spójrzcie tam. Widzicie to? <laughs> Widzicie to, co ja? Albo sobie na minimapkę spójrzcie. Jezus Maria, drugi raz wioska. Na poprzednim spawnie też miałem wioskę. No ale dżungla jeszcze. Napiszcie, jaki jest wasz ulubiony biom w Minecraft, bo moim jest oczywiście pustynia. Oczywiście chciałem gadać. Nikt nie wie, który. Mój jest pustynia. Łóżko się może przydać. O, oczywiście internet tam nie odpowiada, bo czemu by nie? E, ta wioska jest gdzieś tam na górze. Bo to jest niemożliwe, żeby to był jeden dom. Proszę, kowal. Dajcie kowalka. Kurde, to nie jest tam do góry. Do, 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 idź. Tu, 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 tu. No dzień dobry. Żeby mnie pan zabił. Ale to już tutaj nie jest hardcore. Jakby co, to zawsze będą takie lagi, jak będę tworzyć jakiś świat. F P S-ów mam dziewiętnaście, miałem czterdzieści już. No, mówi się trudno. Jak zawsze ty musisz se mieć mnie w dupie. Nienawidzę takich golemów. Mają ciebie w dupie. Siema, idziesz do mnie? Dobra, idziesz. Dobra, idziesz. No idziesz tu, czy stoisz? A, stoisz, dobra. Nie będę go krytować, niech idzie. Jezu, go się trafić nie da. No ty wy! Ty, to widzi? No, co jest?
Rozwal się, gościu. Ja chcę mi się tu stać cały dzień. Ej, chyba nazwę ten odcinek Jak nie rozwalić golema. Było sobie zrobić siekierkę, a ja debil go biję bez siekierki. X D. No gościu, dednij. Jest! No chociaż pięć dropnąłeś, a nie jedno. Jest tu kowal. Kowal by się należał. Mm, no jest ten średni kowal. Fu, X D. Widzieliście, co ja zrobiłem? To tam jest skrzyneczka, nie ma, dobra. No. Nie ma znowu skrzynki. Jest tu coś jeszcze może... O, tu jest skrzynka. Książka też się może przydać na enchanting. Zjem se, to mi zabroni. X D do regeneracji se zjem, bo czemu nie? Jak zmarnować czas. Jeść zwykłe ziemniaki. Nie ma tu kowala. Ale w tym domku są zawsze skrzynki. To pójdę po hejbala od razu. Dobra, ja zaskoczyłem. Wezmę sobie wszystkie, zbiorę. Czemu by nie? Wiem, widzę, mógłbym sobie zrobić już z dwadzieścia toolsów. Ale po co ja tu mogę sobie robić takie rzeczy? Jak ktoś chce, to macie seeda. Jak ktoś chciał. W tym domku są zawsze skrzynki. Już myślałem, że nie ma. Bym miał takie aha. No co? Dobra, wy wiecie co? Ja sobie chyba zrobię najpierw motykę. Tylko jeszcze pójdę po skrzynkę. Bo ja tutaj nie jestem nowy, ja wiem, w jakich domkach są skrzynki, a w jakich nie. Nie było, nie widzę, nie, widzę, nie było tematu. W ogóle ładny ten seed. Jezu, jakie dzisiaj ja mam chore szczęście.
Seedy są ładne. Jezu, spójrz sobie na tą mapę, jaki ten seed jest piękny. Ja tutaj nie speedrunuję, więc zamiast wiaderka zrobię se kilof. Tak, już wiem, hejt od speedrunnerów. <laughs> X D. Zostawiam tu ten kilof. Widzę, ja tu wszystko w swoim czasie. Ja, to, ja w tej wiosce bym chciał się osiedlić, więc na pewno nie będę rozwalać domków. Na siekierkę cztery, bo mi zostały dwa. No to sobie zrobię tarczę. Dobra, tyle mi powinno starczyć. Nie wiem ile, nie umiem liczyć. Ty, jak dużo hejbal amortyzuje upadek? Bo widzieliście, jak ja na niego... Co, czemu ja go postawiłem w ogóle? Bo widzieliście to, mi to, to zadało pół serca z dziesięciu kratek chyba. Jakby ktoś wiedział, ile to było kratek, macie w, wzór, w, wzrok jak... Nie wiem kto. Kto ma dobry wzrok, widzowie? Yy... Jak macie wzrok jak... Yy... No, jak macie wzrok jak pan taki, co się nazywa pan Y, to napiszcie. <laughs> Pan Y. Co ja gadam w ogóle? Dobra, kopiemy, let's go. Let's go. Ej, bo coś mi w słuchawkach świszczy. Mam nadzieję, że tego nie słychać. O, dobra, przestało. W ogóle sorry, widzę, że muzyki nie słychać, ale coś mi się popsuło. A, miałem... No i w końcu słychać. Wczoraj nie było słychać, teraz słychać. Na pederze mi słychać, dobra. Tam jest lawa pulka. Dobra. Trochę za głośno to. pięćdziesiąt procent. Sorry widzowie, że wy będziecie mieć to cicho, ale ja też nie chcę sobie psuć uszu, rozumiecie? Bo już mnie uszy bolą od tego gwizdku jakiegoś dziwnego. Jakieś pikanie dziwne. Więc rozumiecie.
Cyk, cyk. Węgiel się może przydać. W ogóle ten świat miał być hardcorem, ale on sam mi się stworzył i nie mogłem wybierać, widzowie, przez mój internet prawdopodobnie. A już się naprawił, ile mam pingu? pięćdziesiąt sześć. To jeszcze lepiej niż na poprzednim serwie. Siema, co tam sprzedajesz? Ja mam tyle chleba, a ty mi ofiarujesz. Idź. Głupku. Dobra. Kurde. No dobra. Ty, tak wystarczyło zrobić. Tu, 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 tu. Ja mam miliard I Q, widzowie. Dobra. Widzowie. Jaki jest wasz ulubiony biom w Minecraft? Nie pamiętam, czy się pytałem, więc się jeszcze raz spytam, jakby co ja. Potem to zobaczę na nagraniu. W ogóle czemu? O, nieważne. I tam musiałem zabijać ten zwierzęta. Nie wiem, po co to robiłem. Mm, dobra, ty! Nie, wy nie wiecie, o czym ja gadam. Yy, zro- zrobimy sobie gdzieś tutaj dom i tutaj zrobimy taki port, bo tam jest ładna wysepka. Siema. Aqua Infinity? No drogo tak, sorki, ale nie. I tutaj się osiedlimy. Zrobimy tutaj naszą taką bazę małą. Mm. Dobra, git. Pochodnie mi nie są potrzebne, bo mam Fullbrighta. Yy, skrzynka. Nie mam drewna. Tu, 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 tu. Dobra, to skopię sobie to małe dżunglowe. Noc się chyba robi. O nie, widzowie! Lagi powracają. dwadzieścia F P S-ów. O kurde, to źle zaznacza. Uciekamy! Dżungla za dużo internetu żera! A! X D. Noc się robi.
Tutaj zrobię taką mini bazę. Razy dwa od razu. No i tutaj odłożymy cenne itki. Pójdziemy spać. I myślałbym o znalezieniu jakiejś kopalni. Tam są, tam jest zombiak, nie wiem czemu, co on tam robi w ogóle. Na minimapę sobie spojrzałem. Jezu, ale ta minimapa jest koks. To jest, tu był zombiak, nie wiem czemu go już nie ma. Wejdźmy sobie na tą górę. W ramach poszukaniu cave'a. Czy mi się wydaje, czy ja znalazłem? Yy, nie znalazłem. Ale węgiel wykopię. Dobra, to pójdziemy do naszej jeszcze mini bazy bez ścian. No i chyba skończymy ten odcinek, bo on już trochę trwa. I w ogóle macie tutaj moje rzeczy, co ja robię tak na górze. I żebyście widzieli po prostu, co klikam, jakby ktoś się pytał, jakie mam te bindy, no to mam takie. <laughs> No bo A S D to większość graczy ma w Minecraft. Patrzcie, to ja w ogóle wszystko mam. A to jest bez sensu, bo nie można chodzić przed. I czekajcie, to tak powinno być. Dobra, czekajcie, ja tylko spojrzę, ile ten film trwa, bo... Dobra, czternaście minut, to jeszcze możemy tutaj coś porobić. Mam pomysł. Blokami węgla się lepiej przepala. Chyba. Dobra, węgiel zwykły. <coughs> Sorki. No to znajdziemy kopalnię i kończymy chyba. No to ten film nie będzie trwać pół godziny. Mm, słyszałem villagera. Dobra, krówki to zabiję, może sobie seta zrobimy. Nie muczeć tu! Ty, to uciekasz. Wiesz, że i tak dobrze, dobrze wiesz, że i tak tak skończysz.
Cyk. Ty, widzowie. Yy, yy, bo ten, ja nie mam czasu, ja muszę lecieć. Ja się skapnąłem, jaka jest godzina. Yy, to, sorki widzowie, zabijemy tą ostatnią krowę. Wracamy do bazy i ja lecę. Bo za pięć minut już powinienem wychodzić z domu. No to wiecie. Cyk. Jemy. Widzimy się w następnych odcinkach. Na razie i cześć.